Młodszy brygadier Janusz Leszczewski, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W dniu pierwszego marca o godzinie dwudziestej dwadzieścia dziewięć do Powiatowego Stanowiska Kierowania w Malborku wpłynęło zgłoszenie o pożarze mieszkania przy ulicy Michałowskiego w Malborku. Dyżurny Stanowiska Kierowania do zdarzenia zadysponował zastępy O S P Stogi, O S P Stare Pole oraz J R G Malbork. Na miejscu kierujący działaniem ratowniczym w prowadzonym rozpoznaniu ustalił, że pożar powstał w mieszkaniu na pierwszym piętrze w budynku wielorodzinnym. Nasze działania polegały na odłączeniu energii elektrycznej do budynku oraz zgaszeniu zgromadzonych materiałów w jednym z remontowanych pokoi. Następnie usunięto tlące się materiały na zewnątrz oraz oddymiono i przewietrzono pomieszczenia. Straty oszacowano na kwotę około dwudziestu tysięcy złotych. Przypuszcza-, przypuszczalną przyczyną pożaru było zwarcie instalacji elektrycznej. Pod koniec działań ratowniczo-gaśniczych prowadzonych przy ulicy Michałowskiego otrzymaliśmy kolejne zgłoszenie. To było o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści osiem o wypadku drogowym w Malborku przy ulicy Konopnickiej. Do zdarzenia zadysponowano zastęp J R G Malbork, O S P Stogi oraz O S P Lasowice Wielkie. Na miejscu zastano samochód osobowy marki Citroen po uderzeniu w przydrożną lampę oświetleniową. Z samochodu leżącego na boku dwie osoby wydostały się w własnych siłach. Nasze działania polegały na oświetleniu terenu akcji, udzieleniu pomocy medycznej osobom poszkodowanym, neutralizacji i usunięciu rozlanych płynów eksploatacyjnych oraz przywróceniu bezpiecznego ruchu na drodze. Straty materialne oszacowano na kwotę, na kwotę dwudziestu tysięcy złotych. Natomiast przyczyną zdarzenia było niezachowanie zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, Żuławy i Mierzeja dwadzieścia cztery kropka P L. To my tu kręcimy.